Jest się czym chwalić, ale to nie znaczy, że można spocząć na laurach.
Nie zatrzymać się i powiedzieć, że już wystarczy.
I za... <laughs> No tak, to, to nie wystarczy. To, to jest proces ciągły. Tym bardziej wobec wyzwań, jakie mamy e, związane właśnie z transformacją energetyczną, a to naprawdę jest gigantyczny proces i inwestycyjny, ale i mentalny, i jeszcze taki wielopokoleniowy.
Mhm, tak.
To, to, co dzisiaj zrobimy, zmieniając w zasadzie drastycznie całą infrastrukturę energetyczną, będzie miało wpływ na kilka następnych pokoleń, więc trzeba to robić z rozwagą, bardziej podchodząc do tego, co jest realne i co rzeczywiście, na co kierować odpowiednie strumienie, strumienie finansów, bo inaczej no, gdzieś się tam przewrócimy po prostu po drodze. Szanowanie energii, czyli można też połączyć z ekonomią, że trzeba ją łączyć z ekonomią, to znaczy powinno się to opłacać, tak.
Bo to się opłaca, nie? No tak.
Czyli innymi słowy, nawet jeżeli będzie relatywnie droga energia jednostkowo, to jeżeli zużywamy jej mało, no to będziemy mało płacić. Ale po prostu to jest ostatni dzwonek, żeby, żeby tam, gdzie nic się nie robi lub mało, żeby zacząć to robić. A to wcale nie jest takie proste.
I to na pewno jest wyzwanie dla budownictwa, prawda?
Największy właśnie problem będą miały, będą miały małe ciepłownie, tym bardziej jeżeli dzisiaj tego, nie zaczną tego, tej zmiany. Bo jak wejdą w ten, to już się powtórzę, jak wejdą w E T S dwa, no to będą miały dwa obciążenia. Jedno z racji E T S-u, czyli uprawnień do emisji, a drugie inwestycyjne.
Tak. I wtedy już będzie trudniej, prawda?
I wtedy już będzie trudniej. A propos transformacji, K P się przetransformuje. Hmm. Ja, chcemy utworzyć kilka instrumentów finansowych, które bardzo pomogą szczególnie jednostkom samorządu lub podległym im spółkom w inwestowaniu, szczególnie tym, gdzie będą mieli problem z uzyskaniem zabezpieczenia, czy z drugiej strony z, no, z takim technicznym ułożeniem całego procesu w sposób, kolokwialnie mówiąc, bankowalny.
Mhm.
Szacuje się, że do tej całej transformacji energetycznej środków publicznych, czy krajowych, czy, czy europejskich, no to będzie dwadzieścia pięć do trzydziestu procent.
Mhm.
A cała reszta to musi być zwykły kapitał z rynku zaangażowany w tego typu inwestycje.
No tak, to jest spore. Tak.
No, z punktu widzenia bezpieczeństwa, no to też możemy sobie wyobrazić, że nie wiem, linia wysokiego napięcia zostanie zniszczona, ale jeżeli ten w gminie czy w mieście oprócz tego jest dostatecznie dużo źródeł odnawialnych, lokalnych, które dadzą, które są w stanie pracować off-gridowo, czyli bez połączenia z główną siecią, no to to może stworzyć absolutnie magazyny, tak, magazyny energii również.
Tak. Tak, z siecią, tak. Magazyny energii, to o których się teraz przecież sporo ostatnio mówi.